Biuro Krzysztofa Rutkowskiego jest w posiadaniu najnowszego zdjęcia zaginionej w Nowym Jorku e, Wiktorii Grabowski. Skąd pochodzi to zdjęcie?
E, Zdjęcie mamy z lotniska Heathrow. Było wykonane dwudziestego piątego sierpnia w Londynie, dokładnie.
W Londynie.
E, No i takie materiały e, otrzymaliśmy od naszych informatorów. Wiktoria była ubrana w charakterystyczne paski biało-czarnej. Em, e, dokładnie, jako taka e, typowa nastolatka.
Jeśli chodzi o spodnie, tutaj widzimy. No widzimy podręczną torbę i telefon w dłoni. Gdzie może przebywać w tej chwili Wiktoria według ustaleń Biura Rutkowski?
E, Podejrzewamy, że przebywa w środkowej Anglii, w środowisku emigranckim. E, No i cały czas bacznie przeszukujemy e, te tereny, no i oczywiście konfrontujemy informacje, które Biuro Rutkowski otrzymuje od państwa.
O co zwracamy się w tej chwili do społeczeństwa, zarówno e, jeśli chodzi o Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii, jak i o osoby brytyjskiego pochodzenia i e, ewentualnie imigranckiego, które mogą mieć kontakt z zaginioną Wiktorią Grabowski.
Prosimy o jakiekolwiek informacje do zgłaszania się e, oczywiście anonimowo e, pod numer alarmowy Biura Rutkowski plus czterdzieści osiem sześćset zero zero siedem zero zero siedem. Wszelkie informacje mogą się em, okazać e, dzięki Państwu przełomowe, ponieważ podejrzewamy, że dziewczyna e, może e, być w, w tym momencie w stanie zagrożenia życia, ponieważ e, jest ubezwłasnowolniona i te informacje z pewnością przydadzą się e, w znalezieniu jej, odnalezieniu jej.
Jeżeli ktokolwiek dostrzeże na ulicy Wiktorię Grabowski, czy powinien się kontaktować z brytyjską policją?
Jak najbardziej. Um, oczywiście mogą Państwo dzwonić na sto jeden, em, do brytyjskiej policji, jak najbardziej, a jeśli sytuacja będzie e, zagrożenia życia lub śmierci, to oczywiście trzy dziewiątki. E, oczywiście bardzo prosimy o Państwa pomoc, informacje.
Dziękujemy i będziemy na bieżąco śledzić działania Biura Rutkowski na terenie Wielkiej Brytanii.
Do usłyszenia.